Przychodzi moja matka, pyta, czemu nie śpię. Na bani mam syf, nie wiem, mamo, nie wiem. W nocy budzę się z nowymi koszmarami, że zostawi mnie z jakimiś kolegami. Chodzę nocą i myślę, czy ona wciąż coś czuje. Moja psycha ciągle w gorszą stronę mnie kieruje. Próbuję nie myśleć i przestać patrzeć za, ale kurwa chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz. Chodzę nocą i myślę, czy ona wciąż coś czuje. Moja psycha ciągle w gorszą stronę mnie kieruje. Próbuję nie myśleć i przestać patrzeć za, ale kurwa chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz. Chodzę przez ulicę, myślę, co zrobić z tym błędem. Wszyscy mówią coś innego, mnie kieruje serce. Chcę zrozumieć wszystko i chciałbym cofnąć czas, żeby naprawić wszystko, zanim to zniknie nam. Chodzę po tym mieście, bo chcę przestać o tym myśleć. Na bani jest syf ciężki jak moje serce. Wybacz, skarbie, że ciągle ciebie ranię, ale proszę uwierz, to niespecjalnie. Chodzę nocą i myślę, czy ona wciąż coś czuje. Moja psycha ciągle w gorszą stronę mnie kieruje. Próbuję nie myśleć i przestać patrzeć za, ale kurwa chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz. Chodzę nocą i myślę, czy ona wciąż coś czuje. Moja psycha ciągle w gorszą stronę mnie kieruje. Próbuję nie myśleć i przestać patrzeć za, ale kurwa chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz.